Zespół Szkół Ekonomiczno-Usługowych po raz czwarty już włączył się do zmagań w ramach Ligi Młodych Kreatorów. Konkurs ten skierowany jest do adeptów fryzjerskiego fachu, a jego głównym celem jest doskonalenie umiejętności zawodowych młodzieży i rozwijanie kreatywności. W szkolnym etapie rywalizacji udział wzięło kilkoro uczennic, które musiały wykazać się umiejętnościami w tworzeniu fryzur, ale także ich zadaniem było wykreowanie stroju i makijażu modelek.
Z roku na rok jakby świadomość tego, czym jest ten konkurs, jest coraz większa. <clears throat> W tym roku jesteśmy naprawdę mile zaskoczeni wyborem przez kreatorów modelek. Jest to jakby dojrzały do tej świadomości, kogo należy szukać, jak należy się przygotowywać, więc naprawdę podoba nam się to jakby w tym pierwszym zetknięciu, to co dzisiaj widzieliśmy. Ta część, która właśnie jury ocenia, jest to część techniczna, gdzie oceniają pomysł i wykonanie. Za chwilę przejdziemy na część jakby pokazową, konkursową, gdzie już wszystko jest jakby w rękach modelek, które zaprezentują to, co przedstawiły, co przygotowały kreatorki i to będzie ta trzecia część oceny, czyli prezentacja, która daje nam sumę wyniku końcowego, no i e, będzie wiadomo, kogo zapraszamy do finału, który odbędzie się w tym roku w Jastrzębiu, no już niespełna za miesiąc, czwartego kwietnia w Centrum Kultury.
Liga Młodych Kreatorów nie jest wyłącznie konkursem fryzjerskim. Celem ligi jest przede wszystkim wybór najlepszego młodego stylisty, jednak konkurs organizowany jest również po to, by wspierać i inspirować utalentowanych uczniów, którzy dopiero wchodzą na ścieżkę zawodowej kariery. Każdej edycji zmagań towarzyszy inny motyw przewodni, wokół którego młodzież buduje swe prezentacje. Fryzury oraz stroje modelek muszą odnosić się do tego tematu i ukazywać spojrzenie stylisty na daną kwestię. Uczestniczki zmagań w Świętochłowicach puściły więc wodze swej fantazji.
Temat nie jest prosty, muszę przyznać, ponieważ tegoroczna edycja to jest nowoczesna wizja stroju i fryzury regionalnej. Świętochłowice wybrały Mazowsze. To nie jest prosty temat, więc tym bardziej, że nam chodzi o połączenie nowoczesności z, z tradycją, nie tyle folklorem jakby wiejskim, co również i tradycją miejską. Na pierwszy rzut oka jest kilka takich perełek, które zrozumiały temat i, i myślę, że to jest właśnie dla takich osób. To, co pani powiedziała, to nie jest konkurs fryzjerski, jest to jakby bardzo ważne. Od tego są konkursy techniczne, gdzie uczestniczą dzieciaki, natomiast my chcemy im pokazać, dać możliwość spróbowania się na przestrzeni stylizacji, wizażu i, i, i fryzury, jakby dodatku, i gdzie o, o, patrząc, patrząc z perspektywy tych sześciu lat, widzimy, że dzieciaki później szukają się, odnajdują się. Jedni bardziej w stronę idą w, wizażu, kończąc szkoły i znam parę dziewczyn, które z, poszły na stylizację, a część dalej kontynuuje tą, tą część fryzjerską, więc o tyle to jest fajne, że nie ograniczamy ich. To, co jest z jednej strony, powiedzmy przykładowo mają słabszą stylizację, czy też makijaż, podciągają fryzurą, czy też odwrotnie. Albo szukają takiej modelki, która wyciąga ich zupełnie e, przy słabszej, powiedzmy, kreacji, na powybiegu potrafi tak to zaprezentować, że, że daje to naprawdę świetną ocenę. Więc od tej strony to Myślę, że, że przygotowane są i będzie to wyglądało świetnie.
Modelki prezentowały się znakomicie i publiczność nagradzała wszystkie stylizacje gromkimi brawami. Uczestników Ligi Młodych Kreatorów zawsze ocenia profesjonalne jury, złożone z stylistów, kreatorów czy fryzjerów. Na punktację składa się nie tylko ocena technicznego wykonania fryzury, ale także jej pomysłowość i oryginalność. Niemniej ważny jest również strój i jego związek z tematem konkursu. Na ostateczny wynik ma wpływ także prezentacja stylizacji, dlatego w tym plebiscycie bardzo ważną rolę odgrywają też modelki. Jurorzy zwracają uwagę na każdy szczegół. Szkolny etap Ligi Młodych Kreatorów w Świętochłowicach stał na wysokim poziomie, dlatego też komisja miała trudne zadanie wyłonienia najlepszych stylizacji.
Chcemy wybrać y, e, dw- dwóch najlepszych kreatorów, którzy przejdą, tak jak już Maciek przed chwileczką wspominał, e, do finału, który już za miesiąc. E, Jest to trudne zadanie, poziom jest wyrównany, nikogo się nigdy nie chce skrzywdzić. Miejmy nadzieję, że wybór będzie trafny.
Dwie najlepsze świętochłowickie stylistki będą reprezentowały szkołę podczas finału Ligi Młodych Kreatorów. Życzymy im więc powodzenia.